Niesamowity sukces Angry Birds sprawił, że markety z aplikacjami zalewane są przez gry o spuszczaniu wymyślnych konstrukcji na zabawnych przeciwników. Duża część z nich to tytuły niewarte uwagi albo co najwyżej przeciętne. Na szczęście zdarzają się też prawdziwe perełki, które nie ustępują grom o wkurzonym drobiu ani pod względem oprawy, ani grywalności. Mało tego, niektóre z nich wzbogacają gatunek świeżymi pomysłami i ciekawymi rozwiązaniami. Doskonałym tego przykładem jest wydany przez Miniclip sympatyczny zabijacz czasu o nazwie Siege Hero. Jak wskazuje tytuł, zajmujemy się tu przeprowadzaniem oblężeń rozmaitych konstrukcji. Część z nich wygląda jak zamki czy wieże, a inne są o wiele bardziej zakręcone i dziwaczne. Każda budowla składa się z dziesiątek pojedynczych klocków, które możemy zniszczyć, powodując jej efektowne zawalenie, a w konsekwencji zmiażdżenie stacjonujących w niej głupiutkich rycerzy i wojowników. W odróżnieniu od gry o nadpobudliwych ptakach, tutaj bombardowanie kolorowych plansz nie odbywa się ze stanowiska umieszczonego z boku ekranu, tylko od przodu, z perspektywy oglądającego akcję gracza. Dzięki temu zdecydowanie łatwiej jest trafić pociskiem dokładnie tam, gdzie chcemy. W pierwszej chwili może się to wydać zbyt dużym uproszczeniem, ale wystarczy spędzić z grą trochę czasu, by zobaczyć, że wcale tak nie jest. Nie osiągniemy tu sukcesu po prostu naparzając pociskami ile wlezie, bo mamy na to zbyt mało amunicji. Musimy ruszyć głową i posyłać niszczycielskie prezenty w takie miejsca, w których wywołają największe szkody. Kombinujemy więc, jak zawalić wieżę z użyciem jednego kamienia, albo w którym momencie urwać kluczowy element wiatraka tak, by obracające się skrzydła pofrunęły w sam środek opanowanej przez Indian chatki. A potem z satysfakcją obserwujemy, jak wszystko rozwala się w drzazgi. Cieszy spore zróżnicowanie dostępnego arsenału. Naszym podstawowym narzędziem zagłady jest sporych rozmiarów głaz wystrzeliwany z katapulty. Poza tym miotamy też drobniejszy gruz, który trafia więcej klocków naraz, bomby o dużej sile rażenia, mołotowy czy gorącą smołę, która nie niszczy budowli, ale z miejsca zabija okolicznych przeciwników. Animacje towarzyszące rozsypywaniu się konstrukcji są płynne i atrakcyjne, więc zabawa sprawia sporo frajdy. Gra podzielona jest na trzy utrzymane w różnych klimatach kampanie: średniowiecze, erę konkwistadorów i zmagania piratów. W ramach każdej z nich znajduje się ponad 60 poziomów standardowych oraz kilkanaście etapów bonusowych, co przekłada się na wiele godzin grania. Niestety, aby odblokować dalsze etapy i pozbyć się reklam, trzeba zakupić pełną wersję gry. Na szczęście cena jest uczciwa. Niecałe 4 zł za taką ilość atrakcji i ogrom oferowanej frajdy to kwota, którą da się spokojnie przełknąć. Tym bardziej, że konieczność sięgania do portfela to w zasadzie jedyna wada Siege Hero. Siege Hero to udana gra logiczno-zręcznościowa, która powinna przypaść do gustu zarówno oddanym fanom Angry Birds, jak i graczom, którzy nie przepadają za zielonymi świnkami i skrzeczącymi ptaszkami kamikadze.
Cieszy wpadająca w ucho odpowiednio pompatyczna muzyka i zabawne odgłosy towarzyszące zwalaniu się konstrukcji na głowy miniaturowych samurajów, rycerzy i piratów. Oprawa graficzna także stoi na wysokim poziomie. Na ekranie dzieje się dużo, ale gra nie zwalnia nawet na słabszych urządzeniach. Dobre wrażenie robi też fizyka obiektów. Z kolei kreskówkowe modele przeciwników wywołują na twarzy szczery uśmiech. Wymagająca pomyślunku i nieco zręczności rozgrywka dostarcza sporo frajdy, a duże zróżnicowanie lokacji i szeroki wybór broni sprawiają, że zabawa w ogóle się nie nudzi i może trwać godzinami. W ten tytuł zdecydowanie warto zagrać.